Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Fortnite. Jestem, jestem ja, Duffy Paker jedenaście, razem z Majdą i z Bobim, czyli z widzami. Siema chłopaki.
Siema.
Siema. Siema, siema.
Dzisiaj taki będzie, jakby to powiedzieć, nie Battle Royale, ale Bed Wars Trio.
Hmm.
Zaraz będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jakbyście chcieli zagrać, to mogę pokazać później mapę. Albo napiszcie, czy chcecie, żebym pokazał mapę, to ja mam, napiszę w komentarzu. Przypominam, co piątek Check Live z konkursem. Ostatnio chyba dwa razy pod rząd wygrał Bublasabi.
No.
Ciekawe jak. Chcecie się dowiedzieć?
Hmm.
Rybeczki. Jeszcze co?
<laughs> Ale to już wszyscy wiedzą, to już nie czekamy.
Ciekawe jak.
Oglądałem live'a powtórkę, wiesz, ten tego odcinka. Ja wiem już, chłopie, jak ty grasz.
Tak, to już każdy wie.
Ty nic nie wiesz jeszcze.
Chodzi po budyn chodzi po budynkach, zbiera wsz- wszystkie z tych skrzynek <laughs> rybki.
Po Tiltedach.
Wiesz co, to już każdy wie, to już każdy do tego doszedł, ale ty nie wie, ty wy nie wiecie jednej rzeczy, której jakbyście się dowiedzieli, to wtedy moja taktyka by poszła.
Znaczy po wieżach.
Nie wiecie jednej bardzo ważnej rzeczy.
Nie podjeżdżasz pewno jeszcze.
On troluje, on troluje nas. Wiesz o tym, że mówi, że nie wiemy.
No dobra, to, to, to uważaj. Okej.
Bo on tak, bo on tak mówi, ja to widziałem,
Nie, ale
Sweet
że mówi co?
serio ci mówię, serio ci mówię.
Że mówi tak, co? A, nie, a nic, nic, nic mu się nie działo, normalnie chodził.
Taylor.
Wiesz co? Powiedziałbym coś. Ale ci nie powiem. <laughs> Jak, o co tu chodzi? Jak tu trzeba wejść do tego? Ja pierwszy raz to gram.
Musimy chwilę poczekać, bo tu osoby się ładują.
Do którego będziemy chodzić? Fioletowy?
Właśnie. Do którego, do którego idziemy?
Wejdziemy tam, gdzie będzie pusto.
Aha, okej.
Tak.
Gorzej jak nie będziemy razem.
Nie będziemy, ro- będziecie chodzili za mną. Ale no, do, prawie dosłownie za mną.
F, klik,
I patrz, jakie fajne kilofy. Bobby. O, nie uderzyłem, bo jak uderzę, to one tak się kręcą.
No, see. Ten kick, bow.
Jestem w pink.
Kurde, pruszki.
Dobra. Mamy taktikala, będziemy mieli.
Dobra, chłopaki,
Do którego idzie?
Chodźcie za mną.
chodźcie do...
Yy, chodźcie do tego, te, do tego zielonego.
Dawaj, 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 dawaj. Jak to, jak to, co trzeba zrobić?
Będzie, to się otworzy.
Dawaj.
Mi się wydaje. Jest!
Jesteśmy.
I teraz, widzowie, zaczyna się nasza zabawa. Zaraz będziemy mieli łóżko. Kto budowuje łóżko? Znaczy tak się mówi o Bedwarsach.
Nie ja.
Ja też nie.
O, to jest inne niż ja, ja grałem.
A co tu trzeba zrobić?
Tylko tu jest, patrzcie, to będzie takie, że tu się nie czeka, tylko tu się tak zdobywa.
A trzeba bić. No to lepsze nawet. O, nawet do lepsze dostaję.
A jak? A, to się maksy kupuje, tak? Co to jest?
Oczywiście, że się macy kupuje.
O, dobra. A ile to trzeba?
Poczekaj, nie wiem, czy to na górze. O, tu jeszcze Nuke Bull Builds.
Nie, to tu, to tu.
Są jeszcze na górze jakieś dodatkowe rzeczy. Gdzie się macy kupuje?
Tu, tu, tu. Nie ma.
A widzę. Kupuję drewno i
Czekaj, co? Ja też kupuję drewno.
pięćdziesiąt.
dostaję.
Ja
No trudno.
Dobra, i teraz, i teraz ben, ja będę szedł na środek, bo tam są najdroższe rzeczy.
kupiłem drewno, mam sto pięćdziesiąt. Nie, ja nie. Ja będę szedł na diaksy.
Na razie tak zabudowałem. Ten.
Ej, ej, chodź, Bobby, nie idź na diak... No nie.
Jakieś fioletowe mam, ej, mam te fioletowe jakieś.
Ja mam diaksy.
Mi same wypadają.
Dwa diaksy.
Te potki za co to?
Da się tu jakiegoś sharpnessa kupić? A bo to łóżko już.
Kurwa, mam sto, sto tego mam. Dobra, czekaj, kupuję.
Jak szar... <laughs> Gdzie tu jest sharpness, chłopaki? O, ty Jezus, ty! Za... Ty się kupuje z emeraldy. Mhm, dobra. To za... A gdzie się kupuje za diaksy?
No właśnie, ja chcę iść.
O tu.
Ja chcę iść.
Nuke, nuke buy lub... A, czy jakiś alarm i te, dobra.
Ej, ktoś idzie, ktoś idzie po emeraldy, chodźcie za mną.
Nie mogę. Ja tu chopię farmę.
Dobra, ej, on spa... On nie spadł?
Mam dwa diaksy, mam dwa diaksy jak coś.
Coraz więcej osób idzie po diaksy.
Dobra.
Już są
No to sobie
Ja,
na diaksach.
idę.
ja jestem na diaksach. Ja jestem na diaksach.
Ale nie na diaksach,
Mam
A jest tu...
tylko emeraldach.
trzy.
Tu jest jakaś skrzynka albo coś?
Zdobył ktoś emeraldy. Ale gdzieś spadł. Gdzie oni spadli?
Idę.
Tam są. Tam, tam, tam. Ja bym się przebudował do żółtych, ej.
Leży!
No.
I od...
Mam, mam pięć emeraldów, chłopaki.
mieć ten, mat z tego.
Musicie mi dać żyć.
Dobra, ja się buduję do żółtych.
Co ja zdobyłam?
Musicie... Musicie mnie uratować.
Co to jest? Ej, mam jakieś te. Jakieś soczki takie. To są emeraldy? O to?
Co? Nie, to nie są emeraldy.
No to co to jest?
Yy...
Kopam!
Nie wiem, ale weź, żeby mnie nie zaatakował. Chroń mnie. Ja mam sześć emeraldów. Za to kupię takie rzeczy.
O to są emeraldy. Mam!
No tam jest taki emerald, to jest... To jest, jak to się nazywa? Malachi, malachitowa ruda.
Dead.
Tu się coś kupuje.
Pa.
Nuke Bolts.
Mam znowu.
Dobra, cześć.
Silent Alarm.
No.
Ja zbieram macy, zbieram, znaczy macy.
Strange. Mogę sobie Strange'a kupić. Speeda. Eee.
Mam tego! Mam cz- już cztery. Dobra, wracam do bazy. Mam cztery emeraldy. Jesteśmy chłopaki przepotężni. Majda nic nie robi jak zwykle.
Jak nie, ja chłopie tu zbieram te.
Ej, a co wy na to, żeby
A dobra, dobry chłop.
Diamenty.
obudować łóżko yy, żelaznymi ścianami?
Mam chłopie sześć diamentów. siedem diamentów.
Tak, a wiesz ja mam?
A co za diamenty
Tak.
A wiesz ile mam rzeczy?
mam?
Wiesz ile mam, jakie ja mam rzeczy?
A diamenty to są takie kryształki?
Chłopie.
Ej, dobra.
Myśl.
Patrzcie, jak ja obudowywuję łóżko. Patrzcie, co się tu będzie działo.
No to ty lepiej, ty lepiej patrz, co się dzieje teraz.
Na co wydać te emeraldy?
Ona to... Daj mi, daj mi wszystkie.
A tu, a, tu już można ulepszyć to, nie?
Chłopaki, zobaczcie to. Patrzcie na to.
Czekaj, osiem emeraldów.
Daj mi, daj mi, daj mi.
osiem!
A co to jest? Co to jest?
Nie właśnie.
A...
Kurde, kolejne chyba grać.
<laughs> No to jest, no to jest niepotrzebne. Poczekaj, oddaj to, patrz, tu co jest. Ile masz, ile masz, Dawid, emeraldów?
Chłopaki, widzicie, widzicie, co się dzieje z łóżkiem?
siedem. Trzymaj to, ja idę po jeszcze jednego.
Ale co to jest?
Zobacz, jak obudowałem...
<laughs> Co to jest?
Bobby, zobacz, jak obudowywałem łóżko.
No, ja coś kupuję. Ja coś kupiłem.
Nie! Tamto.
<laughs> To nie wiem.
Ej, upgrade'owali swoją bazę.
No, my upgrade'owaliśmy, ja, upgra- ja upgrade'owałem na naszą bazę, chłopaki.
Ej, to nice.
Czerwoni też.
Wszyscy, ty, coś tu mogę kupić. Regeneracja, Strength, Strength kupuję. Kupiłem. Mamy zwiększonego tego. Chłopaki. Ty, ile ja mam rzeczy? Ja mogę coś za to kupić?
Ej, a gdzie się kupuje potki? A tu się kupuje potki.
<gasps> Mogę kupić. Ile mam tego rzeczy? Ty, ja mam tego w uj. Mogę to? Mogę to, dobra. Ja mam takie itemy. No i macy. Dobra. Ja jak zginę teraz, to się popłaczę. Dzięki.
Ej, ale nie wiem, czy te rzeczy zostają, które się ma.
Nie.
Ej, a jaka amunicja? A tu się amunicję kupuje, kurczę.
No chyba spada kupuję. <laughs>
Ja kupuję sobie...
Albo coś niedaleko.
Nie stać mnie.
Snajperkę sobie kupię. Kurde, będę szefem snajperki. Już tych sytów.
Dobra, my, ja idę na emeraldy.
Dobra, chłopaki, tu zostawiam, tu zostawiam do naszego schowka rzeczy, bo jak zginę...
Bo ja tu będę farmił na tym.
Ej, chłopaki, uważajcie.
Gdzie tu jest schowek? Tu jest schowek?
Nie, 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 nie.
No.
Żeby każdy miał w swoim miejscu, żeby nikt nie zabierał. Ja będę miał tu.
Ja mam sześć emeraldów. Jeszcze za dwa zbiorę.
Żeby wiecie, o co chodzi, bo ludzie nam ukradną.
Ja, ja tutaj.
No wiem.
Ja tutaj jestem. Proszę mi nie kraść itemów. Panowie.
Jeszcze jeden.
Teraz chodźcie na środek. Już tam są ludzie.
Poczekaj chwilę, idę.
Musimy iść na środek.
Widzisz go? Widzisz tego?
Widzę, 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 ale nie ma karabinu.
Oj. Ja, ja mam P M A. Lecę, lecę, jestem za tą. Dawaj, buduj, buduj. Ucieka. Dostał. Plecy masz. Nie, ty zabierz na plecy.
Wyrzucił emeraldy. Dwa emeraldy miał. I miał sto trzydzieści drewna.
Nice.
Uciekam.
Ja to idę, chłopie, niesie ciuszka.
Idziemy niszczyć łóżka już? Ja bym bardziej upgrade'ował się.
Uważaj.
Widzę.
Ja upgrade'uję bazę jak coś. Wy tam kurde walczcie.
Na dole jest typ z, z emeraldami.
Na dole? Czy tu się...
No, tu jest dół. I na dole też się dostaje emeraldy.
Emerald... Nie, nie. Tak?
Tak. I tu jest typ na... Pomocy!
Jestem. Zero ma. Zero, jest na hita.
Nie! Bobby, weź moje emeraldy.
Zginąłeś?
Weź moje emeraldy. Dobrze, we, weź emeraldy i uciekaj.
Zabiję go.
Uciekaj. Nie opłaca ci się tam.
Ile mam? Pięć mam, weź.
Dużo to jest.
Moje, moje, jadą.
Ej, no weź.
Moje.
Poświęciłem się specjalnie. Nie, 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 nie. Mi też ma mieć.
Bieda mnie od razu.
I kogo to itemy? A moje były, a no tak. Się teraz samo
No jakiego? Jak ja mam rzeczy od niego, ty! Ty, bo ja teraz zginąłem. Ty, oni się strzelają. No chyba jest... Nie, nie, zostaw mnie.
Ej, ktoś nas snajpuje. Musimy bardziej upgrade'ować się.
Dawaj mi te... Masz, macie itemy, macie itemy tu.
White ma, white ma! No to snajper, ja pięć,
Macie tu itemy. Jak chcecie.
Ja to mam takie itemy.
Ja mam pięć emeraldów. Co tu się dzieje za pięć emeraldów?
Ja sobie kupuję... Ja sobie kupuję skara złotego.
Ej, chłopaki, ja mam alarm kupić czy nuke builds?
Yy...
Kupuję nuke builds. Nie wiem, co to jest.
Nie, nie, nie! Nie! Yy, zniszczyłeś właśnie nasze pancerne ściany. Nie, żyją! Dobra.
<laughs> Zniszczyłem wszystko.
Ej, dobra, ale ważne, że pancerne ściany żyją.
To pie... A, to pięć kosztowało emeraldów. Świetnie.
Kotwiczkę bym sobie wziął.
Ha, sypcie, chrypcie.
Snajpa, snajpa.
No i czy to rozwaliło, tak?
Ej, podjeżdżamy już, podjeżdżamy już jakąś drużynę.
Nie, tam jest nuke build. <laughs> Nuke build. Tak, czekaj, kupuję to. Dobra. Ej, amunicję potrzebuję.
A co masz, a po co te potki? Gdzie się kupuje
<laughs> Nie.
Ej, wiem jak podjeżdżać, patrzcie.
te potki?
To trzeba kupić.
A to...
Gdzie, gdzie się kupuje te potki? Rąbane.
Ale nie wiem, chłopie.
Ej, weź ktoś to i kup ktoś yy, dynamit.
Co? Dynamit? No już się kupuję. Nie, nie mam jednak. Nie, czekaj, jednak mam.
No weź.
No nie mam, serio! No co mi zabra... zabrałeś mi.
No bo mi też zabrałeś.
No i... Zabrał mi coś.
Ej, Dafi, gdzie, znaczy, gdzie się kupuje ten, za te potki?
Dobra, dobra, daj mi, daj mi, daj mi wszystko. Spokojnie, daj mi. Daj mi, daj mi.
Czekaj. A, czekaj, a gdzie się kupię za te takie...
Ej, bo tylko jeden dynamit się dostaje za kupienie pięciu tego.
A co jak ja to tu wyrzucę? I co, o co z tym chodzi?
Dobra, ja idę na środek na wojnę.
Yy, o co z tym chodzi?
<laughs> Nie wiem.
To pewnie będzie można gdzieś tradować na górze.
Ty też nie wiesz. A gdzie mam S M G? Mogę S M G mieć coś? Mogę mieć. No to czemu wyrzucił? Mhm.
Mam trzynaście diamentów, ale jestem bogaty.
Pokaż. Chłopie. Ej, bo ja zniszczyłem to i my teraz nie mamy nigdzie dojścia. Chłopaki, <laughs> nie przemyślałem tego.
Nie, spokojnie. Jezu, prawie nie zabudowałem.
To jest zbrodniarz.
Ej, patrz, patrz, patrz.
Chyba idę upgrade'ować.
Tu idziemy tędy i patrz, tu jeszcze zrobię na dół.
Ja mam jakiś gdzie się kupuje za te potki, ej?
Nie wiadomo. Nikt nie wie. No idź na dół, ja idę na górę. Do cztery snajpy. Dobra, nie, wiesz co, ja wychodzę. Super. No, mhm.
Bobby!
O, lecę na wojnę.
Idę.
Nie no, co za śwa! <laughs> Drugi...
Co? Dostał chyba. On dostał coś od ciebie w ogóle?
Super! Ale to już drugi raz wyczekał mnie.
Jaki z emeraldu? Ej, chodźcie tu! Ja cię!
Weź tego typa zabij.
No to...
On jest wkurzający.
Ja jestem głęboko w...
Virginal has spawned new supply drop.
O, dostał, debil.
Look at it's falling.
Pomocy!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ej, idź, chodźcie na y, ten. Na rzut zaopatrzenia. Na supply drop.
Nie mogę!
Ja tu będę kampił.
White ma!
Zabiłem go, zabiłem go!
Nice.
Mam trzy emeraldy.
To ten typ, który mnie... No to właśnie to były moje emeraldy, jakbyście wiedzieli.
Dobra, ja też mam emerald. A tu się zbiera emeraldy? Nie, świetny.
<laughs>
Ale po co te potki? One są jakieś inne.
Chłopaki! Idą tu ludzie.
Nie wiem po co... Gdzie? Ale gdzie ty masz ten rzut w ogóle?
Chodźcie, ten supply drop. On...
A gdzie on jest?
Dostał, dostał. Idzie na dół typ, tam na dole będzie. Idzie drugi. Chłopaki, tu się niebezpiecznie robi.
Ty, ja go chłopie zaboksowałem prawie.
Tak.
Się robi bardzo niebezpiecznie.
Ja jestem, jak ja zginę, to mamy wszy- po wszystkich emeraldach, bo ja tu chłopie... Dead! Mam full itemu z niego!
No tak, o nie, to ten typ miał moje emeraldy, jak coś. Cztery emerald, emeraldy.
Nie, jednak nie, nie, jednak nie ten.
Nie miał?
Jednak nie. Nie, serio, miał jednego.
Miał. No chyba, że go zabijesz.
Dobra, macie te itemy. Macie... To jest moje... Jestem dead.
Gdzieś pomóc.
Zarobię go, on ma dwa H P. Leży.
Nice, miałem emeraldy?
Dawaj emeraldy.
Dobra, ja to idę... Gdzie jest nasza baza, ty?
Ja mam trzy emeraldy, mam trzy emeraldy. Lecę do bazy.
A gdzie jest nasza baza?
Chopiesz się, chopiesz.
Ktoś tu idzie.
Ja nie wiem, gdzie jest nasza baza, chłopaki.
Idzie ktoś po supply drop. Tam jest. Chodźcie po ten supply drop.
Gdzie jest Pingu? No ja jestem dead, nie? Ja mam siedem emeraldów.
Idę, idę. Biegnę. Jak ja stąd wyjść niby?
Chłopaki! <gasps> Mam dwa emeraldy. Otwieram supply drop.
A ja... Otwieraj.
Ile tu rzeczy?
Co jest? Ile rzeczy?
Jakie rzeczy?
Zabrałem! Zabrałem pół temu.
Uciekam, uciekaj, uciekaj. Musimy uciekać. Żeby nie zginąć.
Uciekamy, uciekamy, chłopaki, zawinę, zawikę robimy. <laughs> Co jak ci się rozzytowało i spadł.
Bierz kryształ. Wie... Ja mam, ja mam pięć emeraldów.
Na most! Dobra, uratowałem jakoś.
Nie, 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 nie. Jezu, ktoś to kolapsował.
Ile tu jest? Ile tu jest? <laughs> Ciekawe kto.
Nie, no Bobby, nie denerwuj mnie.
Ile to, ile to jest? Ile? Mam jeden K jakieś, chłopie. Mam jeden K.
Dobra, teraz idziemy na ten, idziemy na...
Mogę wszystko kupić.
Ej, zbieramy zaraz. Potrzebny nam jest osiem emeraldów i osiem kryształów. Wyrzućcie wszystkie swoje...
Ile masz emeraldów?
Mam jeden emerald.
Mam dwadzieścia. Mam dwadzieścia.
Mam to... to o, to mamy już emerald.
Ja, ja mam cztery. Znaczy te.
To czekaj, to ja mam, ja mam taki jeden.
To ja już mam osiem. Ja mam osiem, ja mam osiem. Kupić to?
To jeszcze, jeszcze Nie, nie, to
O, o to?
Tu ma, ej, tu macie jeszcze diamenty, tu macie, de, wyrzuciłem diamenty Pakerowi.
tego nie. Bed shield?
Paker, wyrzuciłem ci diamenty.
Lepiej to, na to zbieram.
No to, no to jeszcze
Diamenty.
Dzięki.
jeden diament. Jeden, jeden emerald.
A wyrzućcie mi swoje, wyrzućcie mi swoje wszystkie emeraldy.
Ja, ja...
Tu, tu, tu wyrzucam emeraldy.
To ja lecę po emeraldy, ja lecę po emeraldy.
Dobra, ja tu będę czekał, ja tu będę...
Je...
Potrzebny mi jest tylko jeden emerald. Jeden emerald we, weź, weźcie.
To ja zostawiam wszystko. Ej, ja mam jeden, ja mam jeden K tego, chłopie.
To ja lecę, ja lecę.
Ja mam tu już chłopie za wszystko kupić.
Tu się chłopie tyle tego nazbierało.
Ja tu będę zbierał rzeczy.
Ej, my musimy, my musimy to wygrać w ogóle. Wiecie o tym.
Oczywiście.
Ej, bo ile to w ogóle, ile to się będzie grało, chłopie. Ja sobie kupuję wszystko. Ja mam chłopie tylko jeden K. A, żartowałem. Mam trzysta już.
No ja mam, ja mam jeden emerald.
No to chodź, wracaj już. Tyle jest potrzebne.
Tutaj, tylko jeszcze pójdę po ten dolny.
Może się zginął.
Nie, nie zginę, jestem dobry.
Dobra. Ja cię!
Bobby, buduj, zabuduj, zabuduj to. Zabuduj, żeby nikt tam snajpów nie brał.
Ale prawie nam chłopie... Ej, trzeba jakieś łóżko rozwalić. Wytrzymałość... O, yy, zniszczyli.
O kurcze, ktoś ma dwadzieścia pięć procent tylko budowli mu zostało. Dawaj, Majda.
Ajda, wracaj.
No ja nie wiem, jak ja tu wyjść stąd.
<laughs> Dobra, ja wezmę emerald i wrócę, bo...
Ej, bo jeszcze jakiegoś playera możemy kupić.
Dobra, idę, idę, biegnę. Biegnę, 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 biegnę.
Mam też jedno.
Ej, słuchajcie, bo jakiegoś playera jeszcze możemy kupić.
Nie, spadłem, spadłem.
Co?
Żartuję.
<laughs> Respawn.
Żartuję.
Ej, chłopaki, co, co... Ej, bo jeszcze jakiś player jest, chłopaki.
Parabek.
Nie, tamto, tamto, tamto jest droższe, więc będzie lepsze.
Nie, to jest to samo. Player kosztuje tyle samo.
No to nie, kupujemy tamto najpierw.
Nie, poczekaj, no chyba będzie.
O jest!
Zginąłeś?
Nie, Majda coś tam.
Daj, daj mi, daj mi diaksy, daj, daj mi wszystko.
O, ej, gościu został chłopie sto H P, chłopie.
Daj mi te emeraldy.
Ja wezmę, ja będę miał wszystko. A masz emeralda?
Nie. Mam wszystko.
Więc takim jestem snajperem.
No to daj emeralda.
Masz, ale to kupujemy.
Dzięki. To kupujemy, dobra, kupuję.
No.
Jest! Jestem snajperem, chłopie.
I co to jest?
Nie wiem, jestem...
The green team has upgraded the islands, island to base.
I co?
Mamy trzy gwiazdki.
A co tam dało?
Co nam to dało?
Ale co tam dało?
<gasps> Mamy lepsze, zobacz! Złoże!
Jo, czy mamy emeraldy?
Nie, to co to daje?
To, są- to są emeraldy, to są emeraldy.
To nie są emeraldy, to jest takie coś.
To są emeraldy. Nie, ale to ci będzie da- dawało emeraldy.
Co?
Ej, ludzie nas zaczęli atakować.
Co emerald?
Co to jest?
Dobra, trzymajcie, ja mam trzy emeraldy. Coś się te, no, to idzie.
No, super. Ja kupię, ja mam takie rzeczy.
Ja tu zostawiam wszystkie rzeczy. A kupię sobie najpierw jakąś broń. Będzie to to. Kupię sobie dużo amunicji.
Ta, ta, najlepsza jest, to że B.
Ile drużyn zostało?
Mm.
Ej, kurczę. Ej, drużyna czerwona nie ma już łóżka.
No.
No po co są te kurde...
Ej, chłopaki, patrzcie, chłop, patrzcie.
Nie wiem, bo to są te...
Yy, biorę, kupuję dynamit.
Co?
Raz, dwa.
Nie kupuj lifta!
I kupuję rifta. I polecimy na kogoś, rzucę dynamit i wjeżdżamy w kogoś, wiecie.
No to dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, dawaj, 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 robimy to.
Czekaj, ja, ja odłożę i ty, ja odłożę i ty, czekaj.
Ale ja też.
Ej, ja też odłożę i ty.
<laughs> Wszyscy zakładamy to.
To, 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 to i to.
Czekaj, maty sobie kupię, maty sobie kupię.
Ja mam, ja mam full maców, prawie.
Dobra, git.
No, chłopaki.
Amunicję sobie wieźcie. A, bo ja muszę sobie...
Mm. I o właśnie, ja nie, ja nie mam chłopie tego prawie.
No.
No ja wyrzuciłem to, a teraz muszę kupić.
Dobra, no, lecimy.
Nie, dobra, to nie wziąłeś.
No, dawaj. Lecimy, na, na których?
Czekaj, czekaj.
A na których lecimy?
Nie to kupiłem, nie to kupiłem. Nie wiem.
Na których?
No właśnie, na których?
Czy my, na...
Bo tu tylko na orange, tu.
Zaspinguj, spinguj.
Bo zostało nam tylko orange i pink.
Dobra, orangę, orangę.
I pink.
Ora.
Orangę, orangę lecimy.
Gdzie? Orangę.
Orangę, spingowany masz, dawaj, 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 robimy to.
Dobra, lecę.
Ja ci. Robimy akcję. Gdzie oni są?
Tu.
Ty, tu, tu, lecimy. Chłopaki, ale nam ktoś rozwali łóżko zaraz.
E, właśnie, bo nie pomyśleli. Są tu ludzie.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie no, rozwali.
Dead! Jestem dead. No i super. No i tak to się... <laughs> Żeśmy, żeśmy atak zrobili.
Co myśmy zrobili?
Nic nie zrobiliśmy.
Nie wiem.
Totalnie nic nie zrobiliśmy.
Atak goryla. To jest emerald nam lecą z tego.
Co to było, to ja nie wiem. Ej, to nie są emeraldy. Jak zdobyć te emeraldy? Po co, po co są te soczki?
No mówię ci, że...
Ej, bo ja już nie zrozumiałem.
A to można... Nie. No mówię ci, że z tego lecą emeraldy. Chłopie, chłopaki, bo nam atak nas nie wierzy.
Ej, chłopaki, możemy już mityczne rzeczy, kupo- rzeczy kupować. Ej, ktoś mi wszystkie rzeczy zabrał, które tu miałem.
Ale no atak nas nie wyszedł.
W ogóle.
Aha, bo mi kurde ten.
Ciekawe kto...
No, super.
Ale, ale serio to nie ja byłem!
Kto inny jak nie złodziej Bobby? Kto inny jak nie złodziej Bobby?
Ja, no jak zwykle mnie oskarża o to, czego ja nie zrobiłem.
No co? Dobra, chłopaki. Ja lecę po emeraldy.
Nie, oni, oni mnie, oni, oni mnie znerwowali, ja zaraz na nich znowu lecę. Gdzie jest rift? Ja się kupuję rifta. Daj mi, to, daj mi ten emeraldy, ja lecę znowu.
Ej, jedna, os jedna osoba już zginęła, w ogóle już zginęła, nie może się odrodzić.
Mama kupiła traktora.
<laughs>
Ej, tu leżą te emeraldy!
Wiesz.
O nie, jak tu ktoś idzie. Drużyna pomarańczowa. Ej, zobaczcie, co drużyna pomarańczowa zrobiła.
A mnie to nie interesuje, co oni zrobili tak szczerze.
No zobacz sobie.
Zero ma jeden. <laughs> No co?
Ja chłopie, każdy chłopie tak obijam z tej snajpy, nie wiem, chuj.
Co zrobili? Co jest? Ja nie, nie mam ammo.
Niszczę ludzi, żeby nie mieli przejścia.
Ci czerwoni mnie wkurzają.
<laughs> Ej, bo ja mam ci, ja mam tych pomarańczowych. Dead.
Nie, nie to wkurzają.
Nice, nice, nice. To trzeba ich podjechać na mózgu, bo oni są słabi.
Ej, została jedna osoba w drużynie czerwonych.
To ja zabiłem chyba jednego czerwonego, wiesz?
Mam siedem emeraldów.
Taka...
Chłopaki, jestem teraz królem.
To tu gdzieś chłop jest.
Mam siedem emeraldów. Musicie tak mnie chronić, żebym w ogóle nigdzie nie spadł.
A tu ten dziad.
Znając mnie, to spadnę zaraz. Dobra, spokojnie.
No, podjazd.
Majda, idź stąd.
Spokojnie to trzeba.
Nie rób, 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 ja, ja się tu kopię, ja się tu kopię.
Typa mam, chłopaki, typa mam.
Dawid, ty chyba nie wiesz, co my robimy.
Rzucam.
Yy, chcesz wiedzieć, ile mam emeraldów?
No nie wiem, chłopie, trzech, nie ma maca. Trzech tam, dobra, dobrze, że waliłem bronię wszyscy. No to się i ty.
Rozumiem, prawie!
Rozwaliłem prawie łóżko. Mam trzy tysiące coś. Takim rozwaliłem chłopie łóżko. Mają emeraldy ze mnie.
Chce, chcesz wiedzieć, ile mam emeraldów?
Ja mam, ja mam tyle... Co jest? Ej, kupić tego dziada?
Ej, nie kupuj, nie
<laughs> Ej, no
Kupuję go.
kupujcie nic za...
zabraliście mi rzeczy, ja nie mam nic teraz.
Mi też, mi też zabraliście.
Nie, no zabrał mi rzeczy wszystkie.
Ja nic nie brałem. Co chcesz?
Ja nie mam nic.
Trzymaj to, masz to.
Teraz tak.
<laughs> On mi wszystko zabrał, ja nie mam nic.
Yy.
Nic ci nie brałem!
Macie dwa, sma- dwa, macie dwa emeraldy?
Ja pożyczyłem. Ja pożyczyłem.
Nie mam nic, bo mnie zabili.
Nie macie emeraldów, kurczę. Mi się bardzo przydadzą, wiecie dlaczego? Bo mam osiem.
Dobra, teraz. Teraz chłopaki.
Ja kupuję wszystkie te i pana to, ej!
<laughs>
Zimmer has spawned. <gasps> Chłopaki, musi tam pójść i to zdobyć. O, jest jeden emerald!
Drop, drop, drop.
Jeszcze jeden.
Mój drop. Ej, bo ja ammo nie mam, ja nie mam nic, nie wziąłem.
Pójście tam razem, nie zabierajcie sobie, żebyście tam nie zginęli.
Gdzie tam gościu był, kurde, co jest?
Daj mi rzeczy, kup mi. Max, mi wszystko zabrałeś.
Ja tu czekam na emeralda.
Co to są?
Dawać emeralda, emerald.
Jak, jak ja walę z tym opem minigunem, to ja nie wiem. Ja jestem skradem.
<laughs>
The Team Pinks, o nie, upgrade'owali sobie.
Weź nas też upgrade, nie możemy być gorsi od nich. Hopie.
No właśnie, chcę coś upgrade'ować, coś postawić. <gasps> Jest, jest!
Ty, co za debile nie zebrali tego z tego? Co ja mam?
Ja.
Ej, chłopaki, nie, bo zabraliście te...
Oni nie zebrali tego dropa! Ty nie wiesz, co ja mam!
Zabraliście kryształ, diamentów potrzebuję.
A gdzie jest? Gdzie jest ten drop?
Chłopaki, diamenty!
Ty tu jest.
Dobra, sześć diamentów mi brakuje.
Chłopie, ja otwieram za...
Tu gość, gościa opę zarąbałem, ledwo co.
Weź to, strzelaj w to! <laughs> On z minigana to chłopie ładuje. Mamy dropa, mamy dropa. Moje wszystko. Zabrałem mu, <laughs> zabrałem mu wszystko. Bierz ten łuk.
Ej, uważaj!
Bierz ten łuk, a nie. Nice.
Tak!
Wziąłeś ten łuk?
<laughs> Double pompa.
Bierz to, weź to. Ja mam taką O P rzecz. Bierz to i uciekamy.
Nie. Tak,
Macie,
Weź
patrzyłem do nich.
macie...
emeraldy tam.
Ile macie kryształów? Diamentów?
Dostał dwa jeden, ale dostał popę w główkę.
Ja ci... Sześć.
Ja mam, ja mam jeden.
Sześć tu, chodź tu szybko, daj mi. Jeszcze mi jeszcze dwóch, ja jeszcze dwóch potrzebuję.
Chłopie podjeżdża, chodź, chodź do was.
Nie, nie, ja nie mogę, ja uciekłem, ja mam chłopie takie rzeczy. Teraz.
Bobby, daj mi dwa, dwa, te, dwa
Dostałem snajpę, zarąbiście, uciekam do bazy.
No, my D Z, my D Z.
diamenty.
A po co ci?
Nie, nie, to
O, dobra.
Bardzo mi są potrzebne, daj mi.
Nie, bo ty coś kupisz głupiego. Co chcesz kupić?
Chodź.
Hmm?
nie.
Zaryzykujmy.
No nie, snajpę dostałem.
Kup. Co to jest? Kupmy to.
To było za przekleństwo.
Ej, ja tu, ej, mnie stać na to.
Co?
Ej, nie musisz mi dawać.
Co masz?
Bo mnie stać na to.
No kupuj, kupuj, no kupuj, no co ty robisz?
Czekaj.
Kupuj!
Pojechali nas!
I to.
Your team has
Podjechali!
Ej.
unlocked play...
Podjechali, podjechali!
<gasps> Zobaczcie nasze bronie!
Zarąbał, zarąbał mi bronię.
<laughs>
Cygan.
I teraz będziemy mieli po odrodzeniu takie bronie od razu. <laughs> Ale nie.
Cygany!
<laughs> To się bierasz. Nie, to ja pięć.
Ej, bo ja mam jeszcze siedem, siedem mam jeszcze emeraldów.
Nie, bo ja już jest, ja już, ja już po prostu jestem śpiący, to nie? Ej, do, dobra, kupuj tego, <laughs> kupuj tego rifta i idziemy tam znowu.
Ej, bed shield.
A czekaj, ja muszę minigana mieć, chłopie, ja bez minigana.
<laughs> To już. O, dobra.
Mama kupiła traktora.
<laughs>
Mm, kupiła traktora, traktora,
Dobra, kupuj tego rifta. <laughs>
No czekaj, nie, bo ja się uzbrajam po prostu minigana.
To ja?
Dajcie mi siedem emeraldów, tych zielonych.
Kup... Nie. Jak kupisz...
Nie mam.
Tych, tych.
Kupuj rifta.
Ja będę nawalał w tego jak...
Dobra, ja kupuję Rifta. Kupuję.
Kupuj rifta i się...
Kupuję Rifta. Paki, chodźcie do mnie.
Poczekaj, poczekaj chwilę. Dobra, lecimy na
A czekajcie, wyrzućmy
Dobra, idziemy.
tych...
rzeczy, wyrzućmy rzeczy.
Nie, ja, ja nic nie będę wyrzucał, chłopie, ja tam <laughs> chodzę i ich rozjeżdżam teraz.
Wyrzuć, szkoda
Ale...
To, to jest moje.
rzeczy.
To jest moje.
Ej, ale nie zabierajcie, nie zabierajmy już sobie, okej?
No, no, no. Dawaj.
Chłopaki, bo ci kończy mi się cierpliwość.
Wbijamy do nich.
Dobra, wyłączam.
No szybko, tam trzeba podjechać.
Teraz? Już? Ja nie kupiłem innej rzeczy. No i ciur. Lecimy na dach, na dach, na dach, na dach.
Żółty czy my? Nie wiem, czy ja dolecę.
Ej, ja mam trzysta H P.
A to i takie ciemne mają jak w dupie.
No ja nie zapaliłem. Niszcz to, niszcz to ktoś. Nice. dziewiętnaście jeden. Zero ma, D jeden. Ginę, pomocy. Dead. Dwóch zabiłem, niszczcie to. Zero ma. Trzech zabiję. Trzech zabiłem, trzech.
Oni mają jakąś tarczę chyba.
Zabiłem trzech, zabiłem trzech.
Rozwalamy.
Dead, kolejny. Czterech zabiłem jakoś. <laughs>
Rozwalamy.
Ej, bo, ej, bo oni mają tarczę jeszcze.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, sorry,
Ja miał
Nie, to jest ich tarcza, czy
ja jestem dead.
osłonkę.
to jest ich łóżko? Łóżko.
Nie wiem, jestem dead. Zabili mnie, zabili mnie.
Ale to wydawałem, kupuj tego rifta i chłopie rozwalamy łóżko.
<laughs> Kupuj rybę. Niszczy nam! Niszczą nam! Niszczą nam!
Ma jeszcze bardziej, jeszcze bardziej.
Niszczą nam?
Ej, co jest? Chodź tu! Tak! Zniszczyli, zniszczyli, zniszczyli. No i dupa. No i mamy po łóżku.
Ta, nie gadaj.
No serio!
Zniszczyli nam łóżko?
Opie! No! Zero ma.
Co?
Zabili mnie. Zabili mnie. Zabiłem. Kurde.
Ma żyj, żyj.
Kiedy nam zniszczyli łóżko?
A ty już nie żyjesz?
Nie.
<laughs>
A ty żyjesz?
No bo oni mieli jakąś osłonkę fajną, śmieszną.
Ja żyję!
Oni mieli jakąś śmieszną osłonkę.
Dzięki za... I to by ja mam wszystko teraz. Ej.
Subcio, róbcio.
Ej, bo mamy zero H P i wszystko.
Ale kto nam zniszczył?
No jakiś chłopie, nie wiem, jakiś gagacz.
Jakiś oponent. No to to jest...
Oponent się, oponent się wrą...
Jakiś chłop.
Oponent nam się wrąbał na chałupę.
No nie. Ale dlaczego ja nie przeżyłem?
<laughs> Bo zginąłeś.
Nie wiem.
<laughs> No i trudno.
Jak paliali nas.
Subcio, chrupcio.
Ej, moje itemy to są, poczekaj. O dobra, dobra. No, jak go nie zabijemy, jak zginiesz, to jest taki słaby Majda. Chodź tu no. Ty, mogę dołem przejść tu? Nie mogę.
Ja.
No nie gin!
Pomoc.
Jestem! Nie gin!
Oczywiście punkt C, bo...
Ja, ja mam jakiś czas odrodzenia. To jest. Jeszcze gra?
Dawaj do lobby.
Ej, jeszcze gramy!
Zginęliśmy. Nie, zginęliśmy.
Nie gramy, gramy.
Nie do lobby.
Zginęliśmy, chodźcie do lobby.
No, i tak się zakończył nasz odcinek.
Ja teraz widzom pokażę kod. No, no widzicie, widzowie, to jest normalnie walka super. Ale trzeba myśleć, bo jak się idzie na kogoś, to ktoś może na ciebie pójść. Ale pecha mieliśmy, że akurat wtedy.
Fajne to jest bardzo.
Kod macie gdzie... O, kod macie tu. pięć siedem jeden osiem pięć siedem dziewięć trzy jeden dziewięć trzy trzy. Tu sobie zatrzymacie filmik. Ja dziękuję za oglądanie, za grę i zapraszam na Discorda, link w opisie, jak chcecie też zagrać albo nagrać jakiś odcinek z nami.
Ogólnie...
Przypominam, co piątek live. Elo!
Już?